Zaczęłam myśl, a ty nie wiesz, o co chodzi i już się wymądrzasz.
No bo jest więcej niż pięć. Bo widzę, że masz jakiś problem.
No nie, co ty dzisiaj?
Papardelle.
A ty masz swój deser.
Nie, nie, twój jest dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, moi drodzy, witajcie serdecznie z Zielonej Góry.
<laughs> Ojej, jaki, jaki wstęp, taki poważny, jak, jak nie ty.
Tacierzy. Macierz i tacierz.
Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na ulicy bodajże Chopina przy Past'al Dente Autentica Cucina Italiana. Co, co tutaj się je?
Tak, już dłuższej nazwy wymyślić nie można było.
Autorskie sosy z, z makaronami. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Podobno jest tu smacznie. Zobaczymy.
No to wchodź, zobaczymy.
Dobry. Mamy przystawkę. Do wyboru macie bruschettę z pomidorami albo bruschettę z pesto. W ogóle bardzo fajny lokal prowadzony przez małżeństwo. Pani Włoszka siedzi w kuchni, a pan Polak nas tu obsługuje. Ale pani Włoszka przyszła nam nawet, przyniosła nam jedzonko.
Naszą przystawkę.
No i mamy bruschettę z pomidorami, bazylia, kawałeczek parmezanu na górze.
Mhm.
Czosnkowe, bardzo odświeżające. Chyba pinie są też.
Pomidory nie są włoskie.
No, dużo cebulki. Pomidory takie mało dojrzałe. Aż jestem trochę w szoku, bo już można w Polsce kupić pomidory takie bardziej słodkie, nie?
Mhm.
Bo mamy sezon. Ale pieczywo mi bardzo smakuje, jest dobrze zgrillowane.
Mhm.
Jedyne co, ja bym dała tu oliwę, żebyśmy sobie mogli polewać.
Czego mi tu brakuje?
No mi też, poprawna.
Jak parmezan? Dobry.
Myślę, że w wielu miejscach możemy zjeść podobną grzankę. Na plu-, no, neutralnie raczej.
Mhm. I słuchajcie, dostaliśmy makarony.
Jesteśmy.
Dwa. A co?
Wziąłem sobie coś z karty normalnej. W ogóle tutaj jest tak, pięć makaronów chyba, dobrze ja tak mniej więcej. Jest w każdym razie, yy,
Makaronów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, o, dziesięć.
ale nie o to chodzi.
A o co chodzi? Ja mówię, że pięć makaronów, ja mówię, że jest więcej niż pięć.
Ale to zaczęłam myśl, a ty nie wiesz, o co chodzi i już się wymądrzasz.
No bo jest więcej niż pięć.
Chciałam powiedzieć, że połowa się zmienia, a połowa się nie zmienia, a ty mi tu wyliczasz.
No, czyli więcej niż połowa.
Czyli w każdym razie połowę macie stałą, między innymi ten makaron, który ja mam, ponieważ to jest przepis y, babci, pani y, kucharko, właścicielki, która tutaj gotuje.
Nonny.
Y, chcesz to spróbować?
Mhm.
No. Y, I ja mam na spaghetti to robione. Makaron jest nie sklep, znaczy sklepowy, ale zamawiany w specjalnym miejscu, robiony ręcznie przez kogoś, przez ko-, to dla nich specjalnie tutaj ten makaron robi. Ale ktoś tu umie robić ten, ten sos.
Fajne, pomidorowe.
No.
Ale dobre.
No Jezu.
Wezmę z makaronem teraz.
Jak we Włoszech, smakuje jak we Włoszech. Przypomina mi się ta spaghetteria, gdzie nas Mati mm, wywiózł tam koło Bari. Kojarzysz?
Mm? Mm, mm, mm.
Te, gdzie same właśnie też makarony głównie były. To taki właśnie smak był. Dla mnie troszeczkę wolałabym twardszy, ale to już
Ale I tak pyzy nie jest rozgotowany, tylko jest chociaż lekko twardawy.
No nie jest, tak. Oj. A Paweł ma coś właśnie z tych dań, które się zmieniają. Paweł, mów, co ty masz, zanim ja się tu tą kluską na...
Ja poczekam, aż tą kluskę nadziejesz sobie, bo widzę, że masz jakiś problem.
O Boziu.
Ja mam makaron z krewetkami i z pancetą.
Mmm, zupełnie inny smak. Pancetto. Tak.
Pancetta jest tak długo panczowana, że jest aż pancetta.
Wędzony.
Chlapie na wszystkie strony.
Tak, właśnie ja uciekam ze, ze sukienką, dobrze, że mam czerwoną. To. I on ma papardelle. I ten makaron jest też podobny...
<laughs> Papardele.
Yy... No Jezu, co ty dzisiaj... No to mów, proszę, proszę, drogi.
Mam papardele, mam. Papardele.
Miękkość.
Takie same jak twoje.
Tak, smak sosu. No to jest przepyszne.
Bardzo dobre. Mhm.
Na to będę tu wracać.
Mm.
To jest najlepszy makaron y, w sosie bolognese, jaki można zjeść w Zielonej Górze. Taką tutaj opinię wy-, wygłaszam, a jak wy się nie zgadzacie, to piszcie w komentarzach. Gdzie mnie zaprosicie na lepszy boloński? Proszę bardzo. Przyjmuję wyzwanie. A ty? Bo twój na przykład sos mi nie, po-, nie podchodzi.
Mój jest specyficzny, tak, ale mi smakuje.
Jest taki bardzo specyficzny w smaku. No, tak? Smakuje ci?
Mhm.
No to dobrze, że ja tego nie wziąłem.
Smakuje. Chociaż twój jest też bardzo dobry.
Mhm.
Nie wiem, czy nie lepszy, ale ten jest też bardzo dobry. Krewetki są zrobione tak, jak lubisz.
O, po mojemu.
Po twojemu.
Mhm. Czyli nie ze sztuką.
Czyli nie są, nie są jędrne. Nie są na jędrno zrobione. Chyba że ta jedna była tylko chwila.
To wszystko się tu u mnie zgadza.
No, tak.
Fajnie, że dostaliśmy słoiczek z parmezanem. Można sobie posypywać do woli. No chyba, że się skończy w trakcie. <laughs>
Ale pan powiedział, że można poprosić, jakby coś trzeba było.
czterdzieści trzy złote za tą porcję. pięćdziesiąt cztery złote za tą porcję. Pamiętajcie, że zawsze te z owocami morza makarony są zwykle droższe. Drogo, tanio. No nie wiem, w dzisiejszych czasach czterdzieści złotych za danie to chyba nie jest jakaś wygórowana cena, bo patrząc na to, co się dzieje w restauracjach, to...
Jak nie ma biszkopta? Musi być biszkopt. O, widzicie? Mamy tiramisu. Tu jest na dole.
No to co? Mamy tiramisu.
O, widzę biszkopt.
Jest? A to jest bardzo dużo kremu, coś dla Matiego.
Jest. I tu sama pianka. No ludzie.
Mmm, ale fajne. Jak z syfonu, ale dobre.
Jak ptasie mleczko.
Bo to takie pod ciebie.
No.
Mało kawowe, też pod ciebie.
No. Mm, dobre.
A ty masz swój deser.
Nie, nie, twój jest dobry.
Dobrze, spróbujmy teraz ten.
Mam taki malutki, więc ja muszę się, muszę się, muszę dojeść jeszcze.
Malutki. Musisz się moim posiłkować.
No.
O, to, to ona jest taka bardziej ustana chyba niż ta.
To nie jest pianka.
Jak jedliśmy w tym, w Tutti Santi ostatnio, pamiętasz?
Tu Santi jedliśmy? Już nie pamiętam.
Taka nieustana była.
A była tak.
A ta jest taka, ojej, żelka. Ale dobra, bo taki kwaś, kwaskowy ten burak.
Że
Porzeczka? No.
Mm.
Opowiadaj.
Korzuszek jest.
Jest, też poczułam.
Niestety.
Tak.
We Włoszech jak jadłem tyle razy, nigdy nie było korzuszka.
Co wybierasz?
Ale bardzo dobra. Fajne owoce.
Dla mnie za bardzo ścięta. Ja takiego nie lubię.
Hmm.
Jest jak galaretka.
Hmm. A we Włoszech też takie.
Tak, to prawda.
No.
Dlatego ta w Tutti Santi mi bardzo smakowała, bo była nieścięta.
<laughs> Ty lubisz kisiel, a nie galaret.
A ty? Nie wiem, co lubisz. No, no to ja zostaję, o, przy tym, przy tym. Polecam. Bardzo dobre.
Mm. Ale dobra.
Ale jak ktoś nie lubi, jak ktoś lubi więcej kawy i alkoholu, to, to, to tu jest bardziej krem. Więcej kremu.
Wyszliśmy, ja jestem już taki obżarty, że już dawno się tak nie obżarłem.
Jezus, moi drodzy.
Dobrze, że to makaron to szybko zejdzie.
Ja powiem tak, dwieście osiemdziesiąt złotych za to wszystko, co widzieliście, dla trzech osób, bo Mati miał to samo, co ja, czyli była przystawka na, no można powiedzieć, że na trzech, bo trzy kromki były, no i taka średnia.
I co ja? Tak.
Makarony były, no dla mnie był wybitny ten makaron. No i do tego każdy też dostał po deserze. No i napoje też drogie były, bo po dwadzieścia kilka złotych same te napoje kosztowały.
Mój deser dwadzieścia dwa.
No, no to pyszne, no pyszne i z dobrym składem.
dwadzieścia dwa, ale takie, no włoskie, takie inne niż polskie, nie takie jak u nas.
Także na pewno Wam polecam wszystko, co tu zjedliśmy. Naj, najsłabsza była bruschetta, a potem już było tylko lepiej.
Tak.
Także my Wam bardzo.
Na bruschetę proponujemy pomidory bardziej te dojrzałe, czerwone, żeby nie były takie kwaskowe.
No i więcej oliwy z oliwek poprosimy.
I troszeczkę oliwy i to już byłaby rewelacja wtedy.
No już będzie super. I w ogóle oliwę na stole poprosimy, to byłoby super.
<laughs>
<laughs> No i co? Ale na makaron ten w sosie bolońskim, no to musicie koniecznie tu przyjść. Desery też bardzo dobre. Ja co prawda wolę więcej biszkoptów tiramisu, ale też bardzo mi smakował. Polecamy Wam bardzo serdecznie.
Polecamy nowy lokal w Zielonej Górze, od miesiąca działają.
Tak, będą nowości w deserach, a może i też w daniach. Bardzo fajne małżeństwo, my Wam bardzo polecamy. To co? Na dzisiaj tyle.
Dzięki na dzisiaj, do usłyszenia, na razie. Pa, pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach.
Dziękujemy.
Bye!
Smacznego, pa!